Moi drodzy, dzisiaj mamy wielki dzień, gdyż za chwilę w tym miejscu powstanie gigantyczna rakieta, która w końcu zabierze nas z tej oceanicznej planety. Co prawda nie jestem z tego faktu zbyt zadowolony, ponieważ nie widzi mi się opuszczanie tego raju w kosmosie, odizolowanego od ziemskich problemów i korporacji, które mimo wszystko, mimo tej odległości próbowały się do nas dobić poprzez wystawienie nam rachunku za wydobyte w tym miejscu materiały. I szczerze, bardziej preferuję walkę z głodną fauną i pandemią niż biurokrację, jaką oferował nam nasz faktyczny dom, z którego pochodzimy, ale niestety musimy wrócić na ziemię w dosłownym i przenośnym tego słowa znaczeniu. Mamy już chyba wszystko, żeby tą rakietę zbudować, tylko brak jednej rzeczy. Brak schematu, który mieści się w kajucie kapitana. Oczywiście kod do tej kajuty już mamy, więc zaraz tam się udamy. I oczywiście mam też materiały do budowy tej rakiety, bo sprawdziłem sobie na Subnauticowej Wikipedii, czego potrzebujemy i myślę, że to był bardzo dobry krok, gdyż no, materiałów się zdobyć naprawdę dużo, w tym było siedemdziesiąt tytanium mniej więcej, tylko czy to jest dobra szafka? Mam nadzieję, że tak. Już się przestraszyłem przez chwilę, że straciłem materiały, ale na szczęście wszystko jest. I w tym oczywiście są też ogniwa jonowe, które stworzyliśmy przy pomocy materiałów obcych. Powitajcie, moi drodzy, jestem Disowskyy, jest kolejny, ostatni już odcinek Subnautica drugiego sezonu. Oczywiście pojawią się jakieś bonusowe odcinki, ale chciałbym już tak oficjalnie zakończyć naszą fabularną przygodę z tą grą. Mam nadzieję, tak samo pewnie jak i społeczność, że to D L C to nie są żadne plotki i faktycznie wyjdzie biom arktyczny, ale na razie tego w grze nie ma i nie ma co nad tym rozmyślać, dopóki twórcy oficjalnie nie wydadzą specjalnej aktualizacji. Oczywiście musimy udać się w miejsce, które jest dla nas troszeczkę nieprzyjazne, ponieważ Aurora dalej jest pilnowana przez Reaper Lewiatany, które mimo tego, że uratowaliśmy całą planetę, raczej nie są do nas nastawione przyjaźnie i jakimś cudem znowu zaczęło się tutaj coś podtapiać. Na szczęście tutaj już jest wszystko gotowe i wystarczy, że sobie stąd wypłyniemy. Myślę, że cyklopem tutaj uderzyłem, bo chciałem zrobić taką ciekawą rzecz, gdyż pewnie macie pytania dotyczące tego e, dziwnego tworu, jaki tutaj powstał nad powierzchnią wody. Chciałem stworzyć taką platformę, z której będziemy mogli ładnie e, podziwiać rakietę i oczywiście chciałem sobie zrobić screenshota na miniaturkę i chciałem przesunąć kapsułę tak, by mogła być naszą drabinką na tą platformę, gdyż musiałem zrobić takie dziwne coś z kilku elementów bazy, by to w ogóle było możliwe, bym tam wchodził i niestety okazało się, że to kapsuła już jest nieruszalna. A pamiętam, jeszcze dzisiaj na Discordzie mi jeden z widzów przypomniał sytuację, gdy używałem tych noszących przedmioty stworzonek do tego, by wystrzeliwać naszą kapsułę w kosmos, więc można powiedzieć, że byłem prawdziwym prekursorem uciekania z tej planety. Oczywiście ze skutkami takimi, jakimi było widać, ale zapomnijmy o tym. Podpłyńmy do Aurory i zgarnijmy w końcu ten schemat. I przy okazji pokażę wam coś, co mnie ostatnio zdziwiło, bo podpłynąłem sobie tutaj, by odzyskać moją ćmę morską, bo bardzo się do niej przywiązałem. To był jeden z Seamouthów, który najdłużej wytrzymał w tej grze. No ale okazało się, że gdy mnie tutaj nie było, to pewien Reaper Lewiatan zaczął się nią tak bawić, że wylądowała ona poza mapą. Na szczęście mam wszystko, co jest mi potrzebne w razie czego do ucieczki, tak żeby mnie przypadkiem nasz koleżka nie dorwał, ale zobaczcie, płynąłem taki pełen optymizmu w to miejsce. Widziałem, no, dwieście metrów, sto metrów, pięćdziesiąt metrów i nagle patrzę za dokładnie tego podwodnego pagórka. Mojego, mojego Seamotha nie ma. On jest gdzieś tam. Ja jestem tu i nie mogę do niego dotrzeć. Niestety nie mamy już tego narzędzia, które było w poprzednich wersjach gry, które nam pozwalało dłubać. Moment, kolega chyba do nas przypłynął. Oczywiście widzę, że jesteś jak zwykle nastawiony tutaj do mnie wrogo. Poczekaj, zaraz dam ci coś do jedzenia. Taka ostatnia walka pomiędzy nami, ja nie wiem, z czego skorzystałem. Aha, to był wir. Przydatna rzecz. On tutaj na szczęście wpłynąć nie może, prawda? Nie może tutaj wpłynąć. My sobie tutaj grzecznie zaparkujemy, mając nadzieję, że on mimo wszystko nie wpłynie i nie zabierze mojego Seamotha. E, tutaj, o ile pamiętam, było takie dodatkowe wejście, którym możemy dostać się chyba bliżej kajuty kapitana, albo przynajmniej tak mi się zdawało, bo kajuta kapitana, z tego co pamiętam, jest za dokiem, a my ostatnio tutaj jakieś przejście właśnie... No, no właśnie. To przejście chyba było... Zupełnie inaczej ono wyglądało, tak mi się zdaje. Ekwipunek. Niestety schowałem moje działko grawitacyjne i tędy nie przejdziemy. I widzę, że w Aurorze wszystko wróciło do normy, wszystko znowu płonie, wszystko znowu jest zniszczone, więc myślę, że złym wyborem było wyrzucenie gaśnicy z mojego ekwipunku, ale mam nadzieję, że sobie i z tym poradzę. Będziemy musieli podjąć ryzyko, chociaż w niektórych miejscach faktycznie nic takiego się nie dzieje, więc chyba tylko na zewnątrz Aurora wróciła do swojego poprzedniego stanu. Czy to jest to miejsce? Nie, ale mamy gaśnicę, która, tak mi się zdaje, jest pusta, <laughs> więc została w tym miejscu. Jak gubię wszystkie przedmioty w tej grze, tak akurat... Wow. Tak. Akurat gaśnica jest tam, gdzie zawsze była. Wiecie co? Olać to, przechodzimy. <laughs> Już myślałem, że mnie to zabija, ale na szczęście nie. Dwa... sześć, siedem, dziewięć. Dobrze? Dobrze, zapamiętałem ten kod. I to jest kajuta kapitana. Spodziewałem się czegoś innego. Myślałem, że będzie taka jak w przypadku Normandii w Mass Effectie, że kapitan będzie miał tutaj swoją specjalną strefę. Terminal danych, pobierzmy je. Główna siedziba Altery, ostatnie zarejestrowane nagranie.
Integrating new P D A data.
Przekaźnik komunikacyjny dalekiego zasięgu Aurory nieaktywny. Przeciętne opóźnienie transmisji dalekiego zasięgu osiem godzin. Odtwarzanie ostatniej nagranie transmisji. Aurora to jest awaryjny sygnał ratunkowy.
Znajduje się Aurora na terasie kolizji z planetą cztery pięć cztery sześć b. Przesyłam wszystkie dostępne dane środowiskowe. Proszę o znalezienie rozwiązań ratunkowych bez odbioru. Centrum Dowodzenia Altery, czas osiem godzin odpowiedzi. Tu Centrum Dowodzenia Altera. W załączniku do tej wiadomości znajdziesz schematy specjalnie zaprojektowanego statku, który, jak sądzimy, będzie w stanie przebić się przez orbitę i odtransportować cię do najbliższej bramy przestrzennej. Jest zaprojektowany tak, by stworzyć go z materiałów dostępnych na miejscu, jednak będzie on wymagał potężnego źródła energii. Możliwe, że wymagane będzie pozyskanie części z reaktorów Aurory albo skorzystanie z czegoś bardziej kreatywnego. Jesteśmy pewni i się pojawił szum. Pewnie jesteśmy pewni, że sobie poradzicie, tak znając życie i tą korpomowę. Przekaźnik komunikacyjny nieaktywny. I co my tutaj mamy? Jakąś wiadomość od kapitana ostatnią? Dziennik kapitana? Kapitan Hot Dog Hollister, mapa Boril dziewięć, zasoby normalne, symulator Craig McGill kropka V R A D. Odkrywasz spokojną obcą planetę, gdy nagle twój statek imploduje. To muszą być pajęcze kłusowniki nerkowe. Szybciej, co robisz? Przeszukaj miejsce katastrofy, uprawiaj obce rośliny, użyj dezintegratora tektonicznego, niedostępne. To właśnie zrobiłby Craig McGill. Po kilku godzinach rozeznania udało się e, zebrać wiele potencjalnie użytecznych roślin nadających się do uprawy. Którymi z nich będziesz się odżywiać? Śmierdziokorzenie, drzewne karaluchy czy jaja wielogwiazdy? To jest faktycznie jakiś dziwny symulator. To nie jest dziennik kapitana, tylko to jest zapis symulatora, z którego korzystał. E, McGill to chyba jest e, jakieś nawiązanie do MacGyvera, tak przynajmniej mi się zdaje. Myślałem, że jeszcze więcej fantów znajdziemy. Na przykład zdjęcie rodziny czy coś. Ale nic z tych rzeczy tutaj nie ma, więc <laughs> możemy wrócić już spokojnie do domu, bez żadnego problemu. Niestety reszty nie możemy otworzyć, a wielka szkoda. Miałem nadzieję, że jeszcze troszeczkę uda nam się tutaj pozwiedzać, ale nic chyba nowego nie dodali do Aurory po wyjściu z Early Access. Tak chciałem też zauważyć, że postawiłem sobie tutaj dwa reaktory termalne i one razem mają na tyle zdatności, by utrzymać bazę z fabrykatorem i tworzeniem tlenu, więc jakby ktoś chciał, to proszę bardzo, polecam ten sposób, nie musicie się martwić nigdy o nic. Z materiałów, które mamy, no to myślę, że wszystko nam się zmieści, więc nie będziemy musieli się tutaj parę razy cofać. Myślę, że karabin unieruchamiający możemy sobie zostawić. Myślę, że Sig Light też możemy zostawić. Jak ktoś tutaj wpadnie, będzie miał bazę, do której będzie mógł zajrzeć. Oczywiście, kiedy ja nie będę o nią dbał, to pewnie już zostanie zniszczona kilka razy, ale jest pewna baza, której raczej nikt nie tknie. Dokładnie chodzi o moją bazę w biomie lawowym. Będę za nią naprawdę tęsknił i to jest najgorsze w tym wszystkim. Tutaj widzę, że światło mniej więcej dociera. Nie wiem, dlaczego tam te dwie lampki są wyłączone, będę musiał to później sprawdzić, ale wespnij się i zbuduj to, na co czekaliśmy od dawna. Platforma startowa Neptuna. Później będziemy musieli budować już z tej platformy, ale oto jest! To jest naprawdę gigantyczne. Spodziewałem się, że to będzie duże, no bo mimo wszystko musimy mieć coś, co będzie w stanie odlecieć z tej planety, wejść na orbitę.
Ale myślę, że te cztery drony się dzisiaj bardzo napracują. Czy to wyląduje bez żadnego problemu? Wodowanie? Czy ja mogę wybudować więcej niż jedną rakietę? Nie musicie obawiać się o mój zapis gry, gdyż takowy wykonam przed pożegnaniem się z cztery pięć cztery sześć B. Ale oto to miejsce. Budujemy wieża wyrzutni Neptuna. Zbuduj. Jabadiah byłby ze mnie dumny. Tutaj pewnie się usadzi trzon rakiety. Czy ja mogę tam wejść na górę? Tak, będę mógł chyba wejść. Albo i nie. Myślałem, że będzie to jakaś drabinka, która mi pozwoli udać się na górę. Kolejny element to dopalacze Neptuna, czyli boostery. Jeżeli nie potraficie wzbić się na orbitę, to prostym rozwiązaniem jest dodanie większej ilości boosterów. Kto by tam się przejmował budżetem i bezpieczeństwem i stabilnością? Co prawda, do Aurory to nie ma żadnego startu, ale i tak wygląda to imponująco. Zapas paliwa Neptuna, do tego potrzebowaliśmy właśnie ogniw jonowych. Niestety nie miałem okazji przetestować tego e, w działaniu tych ogniw, ale skoro mogą napędzać rakietę, no to ja nie mam nic do powiedzenia. I kolejny element lada chwila będzie ukończony. Co prawda ilość dronów naprawdę mnie tutaj martwi, bo cztery drony są w stanie zrobić coś takiego, tym nie wiem jak to się nazywa, utwardzane światło połączone z drukowaniem trzy D. Kokpit Neptuna, do tego potrzebowałem o dziwo generator osłon Cyklopa. Myślałem, że w fizyczny sposób będziemy zabezpieczeni przed przegrzaniem się, ale będziemy używać osłon Cyklopa, które zużywały sporo energii. I teraz chyba będziemy mieli możliwość wejścia na górę, no bo nie bez powodu dodali nam tą wieżę. Gdyby takie proste było budowanie w The Forestie, mamy nawet windę, którą możemy wezwać. Ale jest już z nami tutaj. Nie, musimy już to zrobić.
Neptune one rocket online.
Neptun jeden online. Wiecie co? Tak mi się zdaje, że nieraz będziemy mogli jeszcze tą rakietą lądować.
Systemy hydrauliczne. Szafki. No to na pewno będziemy mogli tym wylądować. Skoro mamy możliwość zabrania ze sobą czegokolwiek. System łączności. Włączony. Systemy hydrauliczne.
Communications systems array active.
Włączone. Nowy głos.
Pressurizing hydraulics.
Zwiększanie ciśnienia hydraulicznego i zasilacz pomocniczy.
Auxiliary power unit online.
Rakietę możemy w każdej chwili opuścić. Boję się, że to już jest ten moment, dlatego pozwólcie, że zapiszę sobie grę. Wchodzimy. A więc tylko jedna osoba może się zabrać tą rakietą w kosmos. O, to dziwne strasznie, no bo wysłali to do Aurory, która miała pokaźniejszą załogę. Z góry założyli, że przetrwała jedna osoba, albo pomyśleli sobie, że każdy zrobi własną rakietę. Uruchom główny procesor. Cyk.
Primary computer systems active.
Troszkę to niepraktyczne, że potrzebujemy trzech przycisków do uruchomienia procesora. Przygotuj kapsuły czasu. Właśnie, to mnie interesuje. Co to jest? To można przekazać innym graczom i sami moglibyśmy coś takiego odkryć. Status niegotowa. Możemy coś tutaj włożyć, wiadomość wysłać i dać jakiś obraz. Oczywiście ja sobie to zrobię kiedyś, bo na razie nie mam nic, co byłoby mi potrzebne. No chyba, że ja to muszę faktycznie zrobić. Włączmy systemy podtrzymywania.
Life support systems online.
Bo ktoś mi mówił, że ta kapsuła faktycznie jest, tylko że trzeba ją...
All systems are go for liftoff.
Tylko że właśnie trzeba ją akceptować, zanim wejdzie do czyjejś gry i jesteśmy gotowi. Ostateczna decyzja. Startujemy. Czas wystrzelić naszą rakietę. Rozpoczynamy sekwencję startową. Klikamy w różne randomowe klawisze.
Ready to launch on your command, Captain. Launch in ten, nine, eight, seven,
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem. I jeszcze na koniec ktoś nam musi troszeczkę uwalić naszą rakietę.
five,
Ludzie z Alter nas wyśmieją, gdy zobaczą jej stan, gdy dolecimy.
two, one.
Ale start!
Time capsule jettisoned.
Co? Na tak gigantyczną przestrzeń akurat teraz trafiliśmy na jakieś kosmiczne śmieci, które tak naprawdę nie powinny tutaj być, bo skoro zostaliśmy zestrzeleni i Aurora miała określoną prędkość skierowaną w stronę planety, no to te szczątki również powinny za nami polecieć, ale nie przejmujmy się szczegółami.
Caution, approaching orbital debris field. Orbital debris field clear. Performing gravity turn maneuver.
Podziwiajmy piękny widok. Jest wyspa. Z działem chyba jest Aurora. Druga wyspa? Nie, ta jest z działem.
Confirm destination coordinates.
Czyli ta planeta nie była tak duża, jak się wydawało.
Nearest interstellar phase gate.
Możemy wyszukiwać innych wysp.
Engaging ion boosters in three, two, one.
Tam coś było. Ale to... To był biom arktyczny. Mam nadzieję, że tam jeszcze wrócimy. Na pewno wrócimy, jak tylko pojawi się D L C. Teraz jak w Star Treku. Czym jest fala bez oceanu?
What is a wave without the ocean? A beginning without an end.
Początek bez końca? Są różne, ale podążają razem.
They are different, but they go together.
Teraz ty podążasz wśród gwiazd, a ja upadam w piasek.
Now you go among the stars, and I fall among the sand.
Jesteśmy inni, ale podążamy razem.
We are different, but we go together.
Chyba weszła mi w umysł głębiej niż przewidywałem. Myślę, że ten enzym miał na to wpływ. I to koniec. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Widzimy się już w D L C. Do zobaczenia kolejnym razem. I cześć. A teraz pozostawiam wam napisy końcowe, gdyż twórcy na to zasłużyli. Do zobaczenia.
Welcome home to Alterra. Permission to land will be granted once you have settled your outstanding balance of one trillion credits.
To gnoje!